Z tyłu za moimi plecami widzimy jeszcze dachy pokryte eternitem, który zawiera azbest, substancję rakotwórczą. Gmina od 2009 roku stara się jak najwięcej tego eternitu zutylizować, dlatego odbiera od mieszkańców na koszt gminy z udziałem dotacji Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska odpady, które zostały ściągnięte już z dachów. I od 2009 roku do chwili obecnej udało nam się ponad 250 ton już odebrać tego eternitu. Mamy zinwentaryzowane miejsca, w których występują jeszcze dachy pokryte eternitem i staramy się co roku zachęcać mieszkańców do tego, żeby pozbywali się tego niebezpiecznego odpadu. Znajdujemy się w Wiszni Małej pod szkołą podstawową, która obecnie ma swoją siedzibę w zabytkowym pałacu. Dlatego tutaj znaleźliśmy się ze względu na pomniki przyrody, które znajdują się właśnie w rejonie szkoły i nie tylko. Na terenie gminy mamy 13 pomników przyrody. Są to najbardziej okazałe drzewa, które zostały wybrane ze względów i przyrodniczych, ale też historycznych i kulturowych. Ciekawostką, jaką tutaj mamy, jest to, że w ustanawianie pomników przyrody także włączyły się dzieciaki, między innymi właśnie ze szkoły Wiszni, na których wniosek jedno z drzew zostało także objęte ochroną pomnikową. Jest to kasztanowiec żółty, który rośnie w parku w rejonie szkoły w Wiszni Małej. Gmina od kilku lat stara się zwiększyć czy poprawić warunki siedliskowe dla ptaków w celu zwiększenia bioróżnorodności. Nie wszystkie ptaki gniazdują w gniazdach, które same wybudują. Część są to tak zwane dziuplaki, które pierwotnie zasiedlały dziuplaste drzewa, natomiast w przypadku braku takich drzew zastępczym siedliskiem czy schronieniem dla takich ptaków są budki czy skrzynki lęgowe, w których te ptaki mogą prowadzić swój rozwój. Tutaj mam przykładową taką budkę lęgową, takie jakie zawieszamy właśnie w parkach czy na drzewach na terenie naszej gminy. Tutaj pokażę jeszcze, jak ta budka jest skonstruowana, bo jest tutaj takie zamknięcie, które umożliwia jej otwieranie i czyszczenie. Jest to o tyle ważne, że ptaki, budując swoje gniazda w budkach lęgowych, co roku donoszą materiału i w pewnym momencie te skrzynki wypełniają się, a dodatkowo w tym materiale, który się znajduje w środku, mogą znajdować się pasożyty, które są szkodliwe dla ptaków, dlatego raz na jakiś czas zaleca się, że na przykład w okresie zimowym, wtedy poza okresem lęgowym ptaków, można takie skrzynki wyczyścić. Jesteśmy w parku, w którym też takie budki zostały zawieszone. Dzięki temu większa ilość ptaków może się tutaj zagnieździć.
Organizujemy też konkursy. W tym roku już w lutym organizowaliśmy konkurs fotograficzny zachęcający dzieci, również dorosłych do obserwacji ptaków w ich ogrodach, w otoczeniu. Także chodziło o zrobienie zdjęć ptaków, które zimują w Polsce i nagrodami właśnie w tym konkursie były budki lęgowe, które przekazywaliśmy mieszkańcom w celu ich zawieszenia.